A teraz przepis, na który czeka cała Polska. Czyli piernik staropolski, który robicie przed świętami. Wystarczy rozpuścić masło w miodzie z cukrem. I pamiętajcie, nie gotujecie, tylko delikatnie podgrzewacie. Ciasto możecie zrobić teraz, a najpóźniej zacząć 3 tygodnie przed świętami. I kiedy masa miodowa jest gotowa, mieszamy mleko z sodą i dolewamy do całości. Wszystko dokładnie mieszamy, dajemy sporą ilość przyprawy do piernika. Na koniec odrobinka soli, jajka, wszystko dokładnie powolutku mieszacie. I mąka pszenna, natomiast nie popełnijcie mojego błędu i dodawajcie ją stopniowo. I takie gotowe ciasto piernikowe odstawiamy do lodówki i możemy zrobić z niego piernik staropolski bądź po prostu najlepsze pierniczki w waszym życiu. Także ja swój przykrywam, odstawiam w chłodne miejsce i dosłownie widzimy się za kilkanaście dni. I to jest najlepszy przepis.